Książka odniesie sukces, jeśli wyróżni się na sklepowej półce. Dlatego od początku wiedzieliśmy, że nasz Sample Book Uszlachetnienia musi przyciągać uwagę. Zawsze pamiętamy jednak o wymiarze praktycznym. Wstęp, który prześledzisz w środku, przybliża ofertę Books Factory, prezentując kluczowe parametry, dzięki którym Twoja publikacja w twardej oprawie z uszlachetnieniami nabierze odpowiedniego kształtu. Nasz kalkulator online nie będzie miał przed Tobą żadnych tajemnic. Właściwa opowieść zaczyna się od okienka Passepartout, które przechodzi przez oklejkę, okładzinówkę i pierwszą stronę wyklejki. Zastosowane cięcie pod kątem czterdziestu pięciu stopni podkreśla czarna tektura barwiona w masie, a jego centralne umiejscowienie naturalnie przyciąga wzrok. Posągowy wizerunek Neptuna, widoczny na drugiej stronie zadrukowanej wyklejki, stanowi nie tylko integralną część projektu okładki, staje się dziełem uzupełniającym, którego pełnię morskich nawiązań odkryjesz dopiero po otwarciu książki. To wciąż dla Ciebie za mało? Sample Book Uszlachetnienia ma jeszcze jedno wycięcie! Wykonane pod kątem dziewięćdziesięciu stopni ujawnia Wenus z Milo, obwiedzioną szarą tekturą introligatorską. Okienko umieszczone z tyłu książki jest tutaj niemal jak tajemnica, której rozwiązanie odkryjesz dopiero w finale. Lakier punktowy oraz folia metaliczna w kolorze złotym i srebrnym dodają książce sznytu. Symbolizują bogactwo morskiej roślinności, a każde z nich występuje w wersji płaskiej i wypukłej. Przechodzą nawet przez miejsca wrażliwe, zawijkę oraz wypalony rowek. Poza tym zauważysz prosty grzbiet, białą kapitałkę oraz białą satynową wstążeczkę czytelniczą. Oklejkę pokrywa laminowanie soft touch, a wewnątrz czeka na Ciebie jeszcze fragment Robinsona Crusoe z czarno-białymi zdjęciami. Jest wydrukowany na Munkenie Print White dziewięćdziesiąt, jednym z najchętniej wybieranych papierów przez wydawców. O tych i innych niuansach o, moglibyśmy opowiadać bez końca. Ale wiesz co? Po prostu zamów egzemplarz Sample Book Uszlachetnienia przez naszą stronę internetową i sam oceń tę książkę po okładce.